W tej części omówimy sobie deklarację zmiennych w JavaScript, zapoznamy się z pierwszymi pułapkami i dowiemy się, kiedy używać var, let, a kiedy const. W JavaScript możemy deklarować zmienne za pomocą trzech słów kluczowych jak var, const i let. Od zawsze był var, natomiast const i let pojawiły się w JavaScript wraz ze standardem ECMAScript 6, czyli ogromnym rozszerzeniem języka, które unowocześniło JavaScript i pozwoliło na jeszcze szybszy rozwój. Tak jak w wielu innych językach programowania, nazwy zmiennych mają swoje ograniczenia. Nie możemy używać słów kluczowych specyficznych dla języka JavaScript. Najlepiej używać znaków alfanumerycznych ze standardu ASCII. Mogą to być małe litery i wielkie litery. Możemy też użyć znaku dolara oraz podkreślnika, a także dodawać cyfry. Zadeklarujmy teraz trzy zmienne za pomocą var, let i const. Po słowach kluczowych podaję nazwy i za pomocą znaku równości przypisuję wartość, w tym przypadku tekst. W JavaScript nie określamy typu zmiennej, ale o typach porozmawiamy później. Możecie też spotkać się z deklaracją wielu zmiennych za pomocą jednej instrukcji lub z tym samym zapisem, ale w wielu liniach. Do tworzenia zmiennych najczęściej używa się zapisu camel case i przykładem jest tutaj nazwa myDog. Jednak to od Was i Waszego teamu zależy, jak będą wyglądały zapisywane zmienne. JavaScript nie narzuca tutaj żadnych reguł. Do tego są wszelkiego rodzaju lintery i edytory kodu, które sprawdzają stylistykę kodu według naszych ustaleń. Jeżeli teraz chcemy wypisać zadeklarowane zmienne do konsoli, używamy polecenia console.log i wypisujemy wszystkie zmienne do konsoli. Po uruchomieniu skryptu za pomocą Node.js, przeglądarki czy też edytora online zobaczycie wartości zmiennych w konsoli. Śmiało można powiedzieć, że console.log to jedno z ważniejszych poleceń w języku JavaScript i będziemy z niego nieustannie korzystać. Przydaje się do logowania zdarzeń, debugowania kodu i oczywiście nauki. Na koniec warto jeszcze się dowiedzieć, co przetrzymuje zmienna bez zadeklarowanej wartości. Za pomocą let możemy zadeklarować zmienną i nie przypisywać jej wartości. Wtedy taka zmienna przechowuje wartość undefined. W wielu językach programowania można się spodziewać null. Tutaj jednak oznacza to zupełnie coś innego niż null. Zostawmy to jednak teraz. Temat o null i undefined jeszcze będziemy omawiać. Porozmawiajmy teraz o różnicach między var, let i const. Słowo kluczowe var od standardu ES6 jest przestarzałe i w ogóle nie powinniśmy go używać. Korzystanie z niego dzisiaj uważa się za błąd. Podam kilka przykładów, jakie problemy powoduje var. Pierwszy z nich to możliwość zadeklarowania dwóch zmiennych o tej samej nazwie. Jest to jak najbardziej poprawny kod JavaScript, a gdy uruchomimy kod, na ekranie zobaczymy wartość hey, czyli tą wartość, która była przypisana do ostatniej zmiennej o tej samej nazwie. W przypadku let i const nie jest to możliwe.
Var ma zakres globalny lub funkcyjny. Jeżeli zadeklarujemy zmienną var poza jakąś funkcją, będziemy mieli do niej dostęp z każdej części kodu. Zmienna ta dopisuje się do globalnego obiektu window, oczywiście w przypadku przeglądarek, o czym będziemy jeszcze rozmawiać w innym dziale. Jeżeli zadeklarujemy zmienną var w funkcji, dostęp mamy tylko w tej funkcji. O ile zakres funkcyjny wydaje się ok, to ten globalny zakres jest zbyt duży. Gdy zadeklarujemy zmienną var w zwykłym bloku kodu między klamrami lub w pętli for czy w bloku if, nadal będziemy mieli do niej dostęp spoza tego bloku. Zobaczmy taki przykład, gdzie mamy blok kodu z instrukcją if. Nadal możemy wypisać zmienną name, pomimo tego, że zadeklarowana jest w oddzielnym bloku kodu. W przypadku zmiennej zadeklarowanej za pomocą const lub let nie mamy do niej dostępu poza blokiem kodu i zostanie zgłoszony błąd. Dla wielu osób, które znają inny język programowania, ten przykład może być najdziwniejszy. Okazuje się, że można najpierw przypisać wartość do zmiennej, a dopiero potem zmienną zadeklarować za pomocą var. W tym przypadku zobaczymy w konsoli wartość Monday bez żadnego błędu. Dzieje się tak, ponieważ deklaracja zmiennej w JavaScript jest przenoszona zawsze na początek kodu lub początek funkcji. Tak naprawdę w czasie interpretowania kodu zmienna day zostanie najpierw stworzona za pomocą var, a dopiero potem zainicjalizowana wartością Monday. Jest to mechanizm nazwany hoisting. W przypadku zmiennych oznacza to, że deklaracje zawsze robione są, zanim zacznie się wykonywać kod lub funkcja. Dotyczy to także const i let. Jednak taki zapis jak w przypadku var nie jest możliwy. Nie chcę głębiej wchodzić w hoisting, bo jest to temat na zupełnie nowy odcinek. Jednak w hoistingu const i let nie jest od razu deklarowany jak var. Tu znowu jest ta różnica. Dlatego taki kod dla const i let będzie niepoprawny i JavaScript zgłosi nam błąd. Głównie z tych powodów nie używamy dzisiaj var, mamy jednak świadomość, że istnieje, a wraz z nim istnieją problemy, które rozwiązują const i let. W kolejnych działach będę jeszcze powracał do deklaracji zmiennych za pomocą var i dokładnie poznamy specyfikę działania takich zmiennych. Const używamy do deklaracji zmiennych, które się nie zmieniają. Możemy wtedy taką zmienną nazwać stałą lub zmienną o stałej wartości. Dla uproszczenia ja nadal const będę nazywał zmienną. Prosty przykład to przypisanie wartości liczby pi. Możemy do jej przechowywania używać zmiennej const. Jednak jeżeli stwierdzimy potem w naszej aplikacji, że pi ma mieć inną wartość, to nie będziemy mogli do zmiennej const przypisać nowej wartości. Taki zapis jest błędem. Druga ważna rzecz to przy const musimy od razu przypisać wartość. Nie możemy tylko zadeklarować zmiennej. Nie możemy po prostu stworzyć nazwy zmiennej z myślą o późniejszej deklaracji. Przy takiej potrzebie powinno używać się let. Powiedziałem, że zmienna const nie może zmieniać wartości, którą ma przypisaną. Zwrócę jeszcze uwagę na typy obiektowe. Jeżeli do zmiennej zadeklarowanej za pomocą const przypiszemy obiekt, to również nie możemy potem przypisać innego obiektu.
Jednak sama zawartość obiektu może być zmieniana. To jest nadal poprawne, ponieważ zmienna settings zadeklarowana za pomocą const przetrzymuje referencję do obiektu, a ja, dodając nową właściwość, nie zmieniam referencji do obiektu. W tym przypadku nie mógłbym przypisać do zmiennej settings nowego obiektu, jak próbuję to zrobić teraz. Taki zapis jest już błędem, ponieważ próbuję do zmiennej const o nazwie settings przypisać zupełnie nowy obiekt, a to już jest nowa wartość dla const i znowu otrzymamy błąd. Oczywiście o obiektach w JavaScript jeszcze będziemy mówić, ale tak jak w wielu językach programowania, tak w JavaScript są typy proste jak number czy string oraz typy obiektowe, do których odnosimy się przez referencje. W przypadku deklarowania zmiennej const i przypisania typu obiektowego nie możemy zmieniać tej referencji do obiektu, ale możemy zmieniać to, co przechowuje obiekt. Jeżeli chodzi o deklarację zmiennych za pomocą let, to jest to najbardziej intuicyjna forma tworzenia zmiennych. Możemy tworzyć zmienne bez inicjalizacji, nadpisywać wartości, a także podobnie jak const, let działa w swoim bloku kodu. Widzimy więc inicjalizację bez deklaracji wartości. Do stworzonej zmiennej mogę później przypisać wartość i jest to poprawne. Zmianę wartości zmiennej mogę zmieniać wartości przypisane do zmiennych stworzonych za pomocą let. Na koniec zmienna let i const nie są dostępne poza blokiem kodu, co wydaje się bardzo logiczne. Jeżeli próbujemy się odwołać do zmiennej one i two poza blokiem kodu, otrzymamy błąd i program przestaje dalej się wykonywać. Pozostaje pytanie, kiedy używać var, const i let. Var w ogóle nie używamy w naszych aplikacjach. Jak dla mnie jest to zawsze błąd i nigdy nie powinien być użyty w kodzie produkcyjnym. W wielu tutorialach napisanych dawniej znajdziecie var. Dzisiaj jednak nikt go już nie używa w nowoczesnym kodzie. Const używamy tak często, jak to możliwe. Jeżeli wiemy, że zmienna nie będzie się zmieniać, używamy const lub jeżeli nie chcemy, aby się zmieniała. Jeżeli chcemy, aby obiekt przypisany do zmiennej nie został nadpisany, także używamy const. Zmienne const dają nam o wiele więcej informacji o tym, jak zmienne są używane i czy mogą się zmienić. Wszelkie obiekty konfiguracyjne przechowujące ważne ustawienia i inicjalizujące się na starcie aplikacji także powinny być zadeklarowane za pomocą const. Jeśli chodzi o formę zapisu, czy const zapisujemy tylko z dużych liter, czy za pomocą camel case, to już zależy od waszych preferencji. JavaScript nie ma jednoznacznie przyjętej zasady. Wszędzie tam, gdzie nie można użyć const, używamy let. Czasami musimy zadeklarować zmienną, do której dopiero potem coś przypiszemy. Lub na przykład używamy let w pętli for. Dla let również znajdziemy wiele zastosowań podczas pisania kodu. Co warto zapamiętać? Do deklaracji zmiennych używamy const i let. Deklaracja za pomocą var jest przestarzała i może powodować nieoczekiwane działanie kodu. Const używamy tak często, jak to możliwe. W innych przypadkach używamy let. Const używamy do deklarowania stałych wartości. Hoisting to mechanizm, który deklaruje zmienne przed wykonaniem kodu. Można to sobie wyobrazić jako przeniesienie deklaracji zmiennych na sam początek kodu lub funkcji. Niezainicjalizowana zmienna ma wartość undefined.